Trener Robert Banaszak. Panie trenerze, przed chwileczką wygraliście w bardzo ciężkim meczu z S M S-em Spała trzy do dwóch. Zwykło się mówi, że kto, jak ktoś nie wygrywa dwa do, trzy do zera, to przegrywa trzy do dwóch. Jakie wrażenia po tym thrillerze?
Tak się zwykło mówi tak, i tak się stało dzisiaj. Z tym, że nie musiało, nie musiało być, nie musiało być dwa zero, mogło być już jeden jeden, bo dwadzieścia piętnaście bodajże prowadziliśmy w drugim secie. I, i wyszło to samo, co w ostatnim meczu w Ropczycach chociażby, też w drugim secie prowadziliśmy dwadzieścia szesnaście i nagle, nagle przestój. Przegrywamy tego seta zupełnie niepotrzebnie, ale wrażenia jak najbardziej pozytywnie, pozytywne. Gra, gra się układała po naszej myśli, tak jak, jak sobie założyliśmy, przynajmniej od tego drugiego seta, no bo drugi już był, już był bardzo dobry. Zresztą pierwszy, w pierwszym tam trochę mankamentów, ale ogólnie, ogólnie nie było źle. Przegraliśmy tak naprawdę końcówkę, cały, cały set był punkt za punkt, jedyny w zasadzie taki set, bo w, w każdym, w każdym następnym już odjeżdżaliśmy na, na parę punktów, a jedynie w tym drugim nie udało się tej przewagi utrzymać.
W tym meczu było bardzo widać tą, tą wartość rozgrywającego. Był bardzo wysoki blok u, w drużynie S M S-u. No i coś trzeba było zrobić, żeby ten blok ominąć.
Mm, tak, to raz, raz rozgrywający, który y, bardzo dobrze rozprowadzał piłki, do tego pokusił się na, na kilka kiwek, czy tam przebić y, z drugiej piłki, gdzie, gdzie te piłki wpadały generalnie w boisko, w boisko S M S-u. To też, też o tym mówiliśmy sobie, że są wysokie chłopaki, więc i mniej, mniej są ruchliwi niż, niż pozostali nasi przeciwnicy, więc to trzeba wykorzystać i niekoniecznie bić tylko, tylko w blok, bo znowu ten blok to był nie, nie, niezwykle, niezwykle potężny, chłopaki po, po dwa siedem, dwa dziesięć wzrostu, więc było widać, że w niektórych momentach, zwłaszcza przy piłkach sytuacyjnych, męczyliśmy się z tym blokiem, jeżeli udało mi się ten blok dokładnie postawić, a kapitalnie też kapitalną zmianę dał Romek Kącki w trzecim secie, który no jest stworzony do, do gry właśnie z takimi, z takimi wieżowcami. On, on się nie zastanawia, on leje swój kierunek po prostej, obija te ręce i po, po skosie wszedł chyba w tym meczu dwa albo trzy razy, a generalnie co, co dotknął, to, to kończył po rękach, wybijał, a blokujący nie potrafi, nie potrafi na to zareagować i w ten sposób udało, udało się wygrać. Nawet nie udało. Yy, Udało to może źle powiedziane, po prostu wygraliśmy, wywalczyliśmy, wyrwaliśmy to zwycięstwo.
To trzecie wasze zwycięstwo z rzędu po trzech porażkach.
Po czterech porażkach.
Po, po czterech porażkach, właśnie po czterech porażkach. Przed wami kolejne spotkanie, tym, tym razem już w najbliższą sobotę.
No i potem jeszcze kilka, spot- jeszcze kilka spotkań do końca tego roku. Uda się wszystkie wygrać?
Mhm. Bardzo bym tego chciał. Teraz y, najważniejszy jest, jest ten mecz sobotni. To jest mecz o, o bezpieczne miejsce w tabeli. Jeżeli go wygramy, to nie tyle będziemy przez jakiś, jakiś okres czasu bezpieczni, to jeszcze stworzymy sobie szansę powalczenia o, o czwórkę, która, która była moim marzeniem, ale najwa- najważniejsze na razie wywalczyć, wywalczyć to, to miejsce pięć sześć, miejsca pięć sześć, tak żeby yy, nie, nie musieć się martwić o, o przyszłość. A pozostałe mecze ciężkie, to już wejdziemy znowu w ciężkie, w ciężki etap, ale nie znaczy, że, że się poddamy. Nasza gra jest co, coraz lepsza, coraz bardziej poukładana. W końcu, w końcu to, co, co nam wychodzi na treningach, przenosimy, przenosimy do meczu, a tego, tego brakowało w pierwszych czterech spotkaniach.
Jak sytuacja zdrowotna, bo tam chyba jakieś takie, tak, tak nam się przynajmniej wydawało, że jakieś problemy zdrowotne w zespole są.
No tak, jest dwójka kontuzjowanych, to jest Piotrek Kozub, no on już wykluczony do końca sezonu, jest Sebastian Sobaniec, który ma naderwany mięsień łydki, jeszcze no myślę, że około trzech tygodni, no czyli tak naprawdę w tym roku nie sądzę, żeby, żeby już zagrał, a no wróci pewnie do treningów za jakieś trzy tygodnie, yy, będzie, będzie mógł skakać i, i spokojnie będzie dochodził do dyspozycji na, yy, na początku, na, na, na połowę stycznia. No i tutaj problem mamy znowu Damian Nowak, coś, coś tam z, z kostką, ale to myślę, że naciągnięcie ścięgien, bo tam ko-, kostki nie skręcił, z tym, że no to jest środkowy i w tej chwili zostaliśmy z jednym środkowym, ale znowu świetną zmianę dał Adam Szołański, który jest rozgrywającym, a wszedł na, na, na środek i też praktycznie co, co dotknął w ataku, to, to kończył, do tego pomógł w bloku, pociągnął zagrywką, także no, jest chłopak uniwersalny, wcześniej zagrał też na Krystiana Kmiecika y, atakującego, który miał kontuzję. Także staramy, staramy się uzupełniać jakoś.